Tyłu widać, że sąsiad ma chyba dokładnie to samego, to samo wybudowane.
Siema, razem z Werą kupiliśmy nowy dom. Oto przed wami reakcja ekipy na nasz nowy...
Ej, dobra, kurwa, sypialnia mega ładna, naprawdę, i duża.
Coś ci się stało z lustrem.
Właśnie przywieźli takie, nie wiem, o co chodzi.
Ej, ale śmieszne.
Ej, ci ludzie poza ekipą to jest Genzi? Dobrze, dobrze zgaduję? Bo szczerze nie znam składu tego Genzi. W momencie, w którym bym zobaczył twarz tych ludzi gdzieś na mieście czy na evencie, to nie wiedziałbym, kim oni są, bo nie oglądam po prostu. To jest Genzi, okej. To też w sumie ciekawy ruch ze strony Karolasa. Podejrzewam, że taki właśnie, no że daje im większą możliwość też, żeby się pokazali jeszcze na filmie, to też tam do, dodatkowo może postymulować zasięg, który i tak już jest chyba dobry, nie? trzy godziny sto tysięcy, no kurwa, bardzo mocny zasięg mają. Nawet lepszy niż Murcik z By Far, dwie godziny sześćdziesiąt zrobiła. No to Genzi, o kurwa. To Genzi sobie dużo lepiej radzi niż myślałem. Mocno, grubo. Ale ogólnie ciekawy ruch ze strony Friza, bo wydaje mi się, że tym Genzi zapełnił taką lukę, którą zostawił po sobie, kiedy ekipa zmieniła swoje oblicze, jeżeli chodzi o plan publikowania filmów. I podejrzewam, że to Genzi przejęło pałeczkę mniej więcej ekipa sezon jeden. A w tego co wiem, to sezon jeden był jednym z chętniej oglądanych, więc ruch ogólnie dobry, mądry. Genzi się to czyta? Dla mnie to Genzi, to w chuju.
Będziecie widzieli w domu jest z Max Flizu, lustro też, ten fotelik obracany jest z Max Flizu. Wszystko jest w ogóle...
Okej, czyli rozumiem, że to jest jakaś reklama. Max Fleece, zobaczmy. Kurwa, robię reklamę reklamy. <laughs> Niesamowite. To jakieś pojedyncze... Ty, bez kitu stronę wyjebało. <laughs> Kurwa, weszliście na stronę widzowie pewnie. O, we Wrocławiu mają salon. Wrocław, meble. Kurwa, przeciążyliście mi stronę, kurwy. Widzowie, działacie na niekorzyść streamera.
O, a przed, bo link w opisie do Max Flizu. Fajne jest.
E, dobra, ta reklama jest zbyt nachalna moim zdaniem. W sensie, można raz powiedzieć, ale tak co chwilę może wkurwiać widza. Ale mi, mówicie, że wam się nie podoba wnętrze. A mi się podoba. Ja uważam, że na przykład, nie wiem, ta sypialnia jest strasznie duża, dużo światła wpada. Kurwa, fajne.
Zrobiliście przezarąbistą robotę, bardzo mi się tu podoba i gratuluję.
E, dobra, tak z ciekawości, ten ziomek jest gejem? Deklaruje się jako gej, czy po prostu, czy nie? Tak, to, to ciekawość moja, bo ja mam wrażenie, że często osoby homoseksualne po sposobie wypowiedzi i ubioru można poznać, ale tak nie wiem, jakby nie przeszkadza mi to, nie? Żeby to było jasne. Ma dziewczynę, okej, no to kurwa mój mit właśnie legł w gruzach, w sensie moja wiara, mój radar. No nic, to przepraszam. W sensie w sumie nie mam za to przepraszać, bo nie uważam, że nazwanie kogoś gejem jest powodem, żeby ktoś poczuł obelgę z tego tytułu, no w sensie kamufluje się dziewczyną, <laughs> co ty piszesz, kurwa?
Gratuluję.
Taką chatę i sobie normalnie takie najtańsze parówy tu odgrzewać, jakieś takie...
No, to ci coś pokażę.
Właśnie takie, wiesz, takie jakieś gówna jeść, o!
To ci coś pokażę. Uwaga.
Tortek jest! No więc tu mieszkają normalni ludzie! Mega zwykłe rzeczy.
Mega tak, zwyczajnie, bo to są zwykli ludzie przede wszystkim, tak?
Kosz na śmieci pod zlewem, normalny polski zdrowy dom.
Kosz, zlewem.
Znaczy tego nie rozumiem, to w sensie to co osoby, które są bogate, to nie wiem jaki ketchup mają. Ręcznie robiony przez Włocha, kurwa, z najlepszych pomidorów, czy co? Fakt, że ktoś Tortexa używa, świadczy o czym? To bogaci ludzie mają jakieś swoje oddzielne sklepy wydzielone? Nie wiem, nie rozumiem.
Poszło go!
<laughs> A to fajne nawet, pozytywne. Ta muzyka.
Lecimy tu!
Ej, powiem wam, że właśnie ja mam podobne spostrzeżenie odnośnie tego, że ta betonowa ściana mi osobiście jakoś nie siada. W sensie, gdyby jakoś inaczej to zaaranżować, byłoby to lepsze, ale to jest w takim surowym stanie betonowym. Z jednej strony fajnie, bo prywatność, bo żadni sąsiedzi cię nie widzą, bo możesz sobie siedzieć w swoim wąskim gronie i nikt cię nie podsłuchuje, bo też pewnie dźwięk się od tego odbija, ani nikt cię nie widzi specjalnie, ale jednak jakąś taką, ja bym wolał mieć inną przestrzeń tutaj. Yy, to, to moja przynajmniej, moja preferencja, ale ogólnie mega zajebisty dom, mi się bardzo podoba. Jakby ten motyw prywatności też mi się podoba, ale może jakby jakoś inaczej ją przyozdobić czymś czy coś, nie wiem, nie znam się na takich rzeczach, ale no.
Nie chciało.
Nie wiem, jakoś jakimiś, wiecie, kwiatami ją wypełnić, jakimiś, kurwa, no, jak, jak, jakąś zieleniną generalnie. Moim zdaniem by to wyglądało w chuj dobrze. Bryła domu mi się podoba? No jakoś super nie, ale jest fajny, ale nie jakoś super wybitny dla mnie, nie? W sensie inaczej, jest to zajebisty dom, ja ktoś by zapytał, czy chciałbym w tym mieszkać do końca życia, to jak najbardziej bym mógł. Uważam, że niczego więcej już nie potrzebujesz, to jest mega zajebisty poziom, ale ja wolę bardziej, bardziej troszkę klasyczny design osobiście, jeżeli chodzi o moje preferencje, nie?
Pupy dziewczyn mają dużą wyporność.
Oj, szczególnie Kuba Faust.
<laughs> Ty, bez kitu! Ta dupa wygląda, jakby wypłynąć chciała.
I to wygląda, jakby upuścili coś i szukali tego.
Jezu, to... Powolutku muszą. Stówka za drugą masz.
Co teraz? O kurwa! Nie widziałem! Ja pierdolę! Kurwa, co jest? Ja pierdolę! Ja myślałem, że to któraś z tych! Kurwa! W idealnej sekundzie zatrzymałem bez premedytacji! Ja pierdolę, co jest? Przysięgam, że nie było to z premedytacją! Ja pierdolę! Sorry, wjebałem się w szok, naprawdę, jakby... Nawet mi się nie przyjrzałem, bo się zszokowałem. Czemu ten cycek tak nieustannie wolności poszukuje? Co jest? Przestańcie pisać, że ma zwisy, normalne cycki ma, no kurwa, no po prostu siedziała w takiej pozycji, że jej zwisał, no. Ej, kurwa, ciężko mi się streamuje, jakoś tak poczułem, że straciłem jakby czucie w rękach. Kurwa, krew mi odpłynęła. <laughs>
Dobra, najważniejsze, że idę dalej.
Dwa.
Ogólnie taka tylko uwaga z mojej strony, jestem ciekaw, czy jemu na przykład, jak on się nazywał, kurde, Mortalcio. Czy jakiemu Mortalciowi opłaciło się dołączyć do ekipy Genzie, skoro sam już miał kanał, który generował sto tysięcy viewsów? Jak sto tysięcy viewsów to jest sporo. Czy faktycznie idąc na umowę jest to opłacalne? Nie wiem. No to już pewnie stwierdził, że jest, skoro poszedł.
Four, I never stopping, I'm keeping it cool. Unlocking it.
Daleko? Bo ja z dropem, wiesz, bo ja tak e, chcę ładny.
Ej, czemu ogólnie zablurowali domy w okolicy? Po co? Ale mówicie, żeby adres nie był zlikowany, ale tutaj dom na przykład też widać. Potem i tak adres będzie zlikowany, to kwestia czasu. Tego nie ukryjesz. Wiesz, w momencie, w którym mieszkasz w domu i nagrywasz samo wnętrze w domu, to wtedy nie ma problemu, żeby nie zlikować tego, czy z mieszkaniem jest podobnie. Ale kiedy wychodzisz sobie na podwórko, na podwórku nagrywasz, no to to jest kwestia czasu i tak ludzie poznają internet, Boże, internet, poznają adres w internecie. Tam jest widoczna ulica i numer, okej, okej.
Patrz!
Ale weź ją nagraj, patrz!
Ogólnie przejebane jest mieć taką widownię bardzo młodą, bo bardzo młodzi ludzie nie rozumieją tego, że pewnych rzeczy się nie robi. I jak Sergiusz na przykład miał urodziny, to też bardzo dużo dzieci stało pod domem i chciało przyjść i pogadać, powiedzmy, nie? Czy nie wiem, czy zrobić sobie zdjęcie. Problem jest taki, że gdybym ja na przykład mieszkał w domu, to z jednej strony jakbym widział, że nie wiem, dwóch widzów stoi i chciałoby sobie pogadać czy zdjęcie zrobić, to chciałbym wyjść i to zrobić. No bo wiesz, dwie osoby ile ci czasu zajmą? No kurwa niewiele. Ale problem jest taki, że potem to idzie pocztą pantoflową i przychodzi kurwa Krystianek, lat czternaście i mówi: ty, idź do Takefuna pod dom, on wychodzi do widzów. I to potem idzie taką spiralą i faktycznie ludzie ci prywatność zabierają. To już jest kurczę przykre i uciążliwe pewnie. Więc rozumiem Sergiusza, który nie wychodzi do takich osób i każe im wypierdalać. Pod tym kątem jest to dla mnie zrozumiałe.
No bo mi jest źle po piwie, ja nie lubię piwa.
Mi się jedna rzecz podoba, że ja takie odnoszę wrażenie, jak oni to nagrywają, to nie jest tak, że wystawili sobie kubki i powiedzieli: ej dobra, trzeba content kręcić, tylko oni po prostu mieli jakąś imprezę urodzinową i tak chcieli to robić i przy okazji to nagrali. I moim zdaniem takie filmiki ogólnie się najlepiej nagrywa, kiedy ludzie nie zwracają specjalnie uwagi na kamerę, tylko po prostu są zajęci daną czynnością i bawią się razem w grupie znajomych, a przy okazji jest to nagrywane. Bo co by nie mówić, uważam, że taki film, ten film przykładowo ma bardzo fajny vibe.
Rzucaj ku... traf!
To od dzisiaj to nie jest Paulina. Od dzisiaj to jest Cycolina. <laughs> Nie no, żartowałem, sorry. A bo idę tweeta napisać. Wyjebane mam. Idę szerzyć swoje bezbectwo. Od dzisiaj Paulina to Cycolina. Robi wrażenie.
Stegna, stary.
Poznałem cię na
Ej nie, widzę, wy się przepierdalacie, ale tak szczerze uważam, ten vlog jest spoko. I dla mnie jest to, nie wiem, kurwa, normalnie się bawią. Są cringe'owe momenty jak u każdego, ale jest to kurwa dobry, fajny vlog. Pozytywny. Jest dobrze nacechowany. Mi się to przyjemnie ogląda.
plaży k***ie w koło brzegu.
Nie, nie.
Nie, nie! Kto pierwszy?
Paulina?
O ja!
Znowu się to kręci.
Paulinka, trzymam kciuki, żeby się nie rozbiło, dawaj.
To jest sztuczne? No może moment śpiewania jest sztuczny, ale trochę inaczej, bo w gruncie rzeczy trzeba zrozumieć jedną rzecz. Bycie youtuberem w jakimś stopniu polega właśnie na tej sztuczności i żeby pewne emocje podkreślać. I w momencie, w którym coś cię na przykład bawi, to wyrazisz, że bawi cię to dwadzieścia razy mocniej w rzeczywistości, jeżeli nagrywasz film, no bo w końcu musi się to kliknąć. Oczywiście nie każdy przyjmuje taki model, powiedzmy, tworzenia materiałów, ale bądźmy szczerzy, jest to najbardziej powszechny i wydaje mi się, że u amerykańskich większych twórców też można to zaobserwować. Więc jest to taki trend, za którym się podąża, bo ludzie chcą to po prostu kurwa widzieć. Wydaje mi się, że nawet z psychologicznego punktu widzenia jesteśmy w stanie to jakoś wytłumaczyć, że po prostu ludzie lubią widzieć pozytywne reakcje, bo ich to nakręca i poprawia im humor.
Więc takie aspekty też trzeba mieć na uwadze, kiedy jakiś film się ocenia. Ja uważam, że te filmy Friza są dobre. Poza tym widzimy tutaj grupkę kurwa ludzi, którzy się bawią. To, że pewne rzeczy przerysują, trudno, ale efekt końcowy jest taki, że ludziom, ludzie fajnie w tym spędzają czas. Moim zdaniem jest to takie trochę przypierdalanie się niektórych osób. Poza tym trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz. Na, na YouTubie istnieje coś takiego jak kompletny brak obiektywizmu i ocenianie twórcy często nie na podstawie tego, co mówi, tylko kto to mówi. I takim oto sposobem, bo wszyscy z nas jesteśmy hipokrytami, jestem przekonany, że czasami moje zachowania, które uważam, że w danym momencie są zabawne, gdybym zobaczył na innym kanale, to stwierdziłbym, że są cringe'owe. Na przykładzie Sergiusza też można z łatwością to zaobserwować, że Sergiusz często widzi jakiś kanał i w tym, na tym kanale padają żarty o seksie albo mówi się o seksie, mówi ja pierdolę, ale cringe, o kurwa, żenada, a potem włączasz film Sergiusza i widzisz, że robi dokładnie to samo. No niestety trochę tak jest, że oceniamy często to, co ktoś mówi przez pryzmat osoby, a nie samych wypowiadanych słów. Tak myślę. Ja sam po sobie zauważam taką hipokryzję, kiedy oglądam czasami innych twórców i mam świadomość tego, że sam po podobnymi żartami czasami sypię i w tamtym momencie uważam je za zabawne. Poza tym czasami z żartem jest tak, że trzeba być samemu w danej sytuacji, żeby ten żart się kurwa rozbawił. Bo od tak luźno rzucony może być cringe'owy.
Ale jest taki naprężony.
Ej, zmieniłem zdanie, tak jak powiedziałem, że Wersow zrobiła się strasznie sztuczna i aktualnie mi się nie podoba. Kurwa, fajne ma te cycoliny Wersow. I faj, fajnie tam Wersow, to znaczy inaczej, dobrze to wygląda jednak. Wersow wygląda atrakcyjnie. Tak to się myślałem, że jest zbyt sztuczna, tak teraz kurwa, może nie jest to mój, mój typ urody, ale wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Mówię o całokształcie. Zarówno o aspekcie powiększanych piersi, jak i zmianie na twarzy, która jest widoczna względem starszych filmów, nie? Mówię, nie, nie jest to mój typ urody, ale kurwa atrakcyjna jest.
Ja czuję, że to...
Kurwa, szkoda, że tutaj cenzury nie zjebali. Jestem ciekaw, jakiego ma Trąbalskiego. Właśnie, Trąbalski! Czemu Trąby i Marcysi na filmie nie ma? Ani Murciks. Nie, Minimajk może gdzieś jest, może gdzieś się za meblami schował, ale czemu nie ma reszty ekipy? Więc to ciekawe, nie? No bo jest to duże wydarzenie. Kupno nowego domu. Dlaczego ich nie ma? Gdzieś na wyjazdach są, czy, czy co?
Przemek na kolanach mi usiadł.
Ej, no i elegancko, pa.
Kurwa, jakoś nie chciałbym z gołymi kutasami, żeby chłopaki siedziały, moi koledzy siedzieli obok mojej dziewczyny. <laughs> Nie wiem, może jakiś uprzedzony jestem, <laughs> ale źle bym się czuł, gdyby stado facetów z wisającym fiutem siedziało obok mojej laski. <laughs>
Ja pierdolę.
Ten mu jeszcze kurwa chujem stanął przed nosem. O, tak to robi ekipa. Tak to robi ekipa.
Justyna przesyła dwadzieścia.